Bracie, nie mogę uwierzyć w to, że nareszcie mnie uratowałeś. Jestem taki podekscytowany, że nareszcie możemy żyć spokojnie.
No ja też.
Przyjaciele, przyjaciele!
Ktoś tu idzie, ktoś tu jedzie. Bigo, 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 bigo.
Kim jesteś?
Nie, spokojnie, spokojnie! Jestem magiem. Byłem w mieście i całe miasto was poszukuje.
Czekaj, czekaj. Pewnie jakiś naciągacz, pewnie to jest jakiś naciągacz na kasę.
Przyszedłem, przynieść wam ekwipunek. Nie jestem żadnym naciągaczem. Całe miasto was poszukuje.
Ta, jasne.
Uciekajcie stąd jak najszybciej. Bo jak przyjdą, to od razu was schowają albo zabiją. Przyniosę wam jakiś ekwipunek na wyprawę. Weźcie.
Ekwipunek? No, zaraz pewnie będzie od nas wyłudzał pieniądze, ale...
Nie będę żadnych pieniędzy wyłudzał. Uciekajcie stąd jak najszybciej. Zabierajcie, co wam
Zbroję mi daj.
Proszę.
potrzebne. I uciekajcie.
Wiesz co, ja ci za bardzo nie wierzę, chociaż... Kim ty tak właściwie jesteś?
Jestem magiem.
Odejdź, mam miecz.
<laughs> Wiesz co? Kurde, chyba on na poważnie mówi. Wiesz co, coś słyszałem, jakby jakiś gong.
No dobra. Ej, cicho, cicho. No chowamy się. No chodź, Netsu, chowamy się.
Więc czekaj, on, chwila, magu, więc ty jesteś magiem, tak?
No chodź, magu.
Tak, jestem magiem.
Wiesz co, on chyba nie kłamie, on chyba mówi prawdę.
I żyję w tamtym mieście i przyszedłem was uratować. Bo słyszałem o tym wszystkim.
Dobrze,
Miecz wyjmij. Netsu najlepszy. Przy nim.
więc będziemy musieli uciekać.
Nie ufam.
No, będziecie musieli uciekać.
Dobra, musimy wziąć wszystko, co najważniejsze. No to co będziemy musieli wziąć?
Dobra.
Nie wiem, bierzcie łóżka i wszystko.
Dobra. Dobra. Chyba... No... Chyba nie wiem.
Jedyny.
Chyba nie wiem. Po prostu... Janek, ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. My jesteśmy na jakimś zadupiu, my jesteśmy na jakiejś cholernej pustyni.
Na pustyni.
Nie wiem, gdzie my jesteśmy, ale my nie przeżyjemy. Mamy mało jedzenia i picie. Znaczy martwię się szczególnie o picie, bo z jedzeniem to można przeżyć, ale piciem to nie. Ja pierdzielę, no po prostu już po nas. Słyszę jakieś las.
No jak nigdzie nie ma. Jakiś domek, patrz Netsu.
Ta, bardzo O cholera. Co to jest za dom?
Idziemy tam. Biegniemy, cicho.
Chwila.
Dobra.
Będziemy musieli chyba zabić właściciela. Czekaj, powoli, powoli.
Podaj się. Mam, ale miecz.
Poddaj się!
Witajcie, przyjaciele.
Podaj się.
Co? Ale my cię nie widzieliśmy, jak ty tu przyszedłeś?
Za mało czasu na wyjaśnienia.
Ale...
Chcecie coś zjeść? Napić się?
No dobra, no to no by chcieliśmy.
No.
Wow, ale...
Proszę.
Dziękuję.
Bierzcie.
Dzięki.
Bardzo dobra woda. Mamy tu jeszcze trochę, ale ona już jest stara trochę.
Macie jeszcze chlebki.
O, bardzo ci dziękuję. Już dawno nie jadłem takiej bułki.
Dzięki, dzięki.
Jeszcze, jeśli chcecie, to dam wam mleko.
Chyba...
No daj do chlebka, to się najlepiej.
Wiesz co, ja też, wiesz co, jeszcze daj mi chleba, bo ja chyba, no to Janek zabrał, bo no, on lubi chleb.
Dobra, to masz tutaj.
Dziękuję ci. Dobrze, bardzo wam dziękuję.
Dobra.
Ech.
Nie wiem.
Czekaj, ja się to wypiję. No masz tu dwa kubełki na mleko.
Przepyszne, naprawdę to jest przepyszne. Bardzo ci dziękujemy.
Ale to jakieś kozy
Nie za co.
Nie wiemy, jak ci się odwdzięczyć, ale zapytam się, tylko ja chcę się zapytać.
pewnie albo...
I jak ty tutaj przyszedłeś, że my ci nie widzieliśmy?
No mówiłem, jestem magiem.
Teraz to się boję. No dobra.
Fuck logic.
Ale wytłumacz nam teraz, co się dzieje. Czy znałeś naszego ojca?
No, znałem. Trochę się znaliśmy. Ale nie wiem, jaki czyn popełnił.
Kurczę, no to ja nie wiem, bo jeśli całe miasto aż szuka, całe królestwo, znaczy no nie królestwo, ale całe miasto, to jest naprawdę jakiś wielki czyn. Cholera, gdybyśmy się mogli spotkać chociaż z królem, z nim o tym porozmawiać, ale czemu akurat nas karzą?
No, musi być wielki.
Przecież my nic złego nie zrobiliśmy. Może nie jesteśmy, przecież...
O, dzięki jeszcze.
Nie, ja nie rozumiem, ja już tego nie rozumiem. O co w tym świecie chodzi?
A czy możemy się u ciebie przespać?
Możecie przenocować.
Bardzo ci dziękujemy.
No, dobra, to idziemy spać, Netsu. Chodź.
Masz rację. No dobra, dobranoc.
No. Uff.
Dobranoc.
Dobranoc.
Janek?
Oh.
Janek?
Słucham.
Gdzie jest ten czarodziej?
Uciekł, no mówię, że mu nie wierzyć. No już wstaje ranek.
Cholera jasna. Jasna cholera.
Szukamy go czy nie?
Czekaj, jeszcze...
A poczekaj.
Co on ma w skrzynkach?
U skrzynki są pełne, to możemy sobie wziąć.
Nie, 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 nie. Nie wszystko, nie wszystko też sobie wezmę. Ale czy on nas oszukał? Chwila, ale nie rozumiem, po co by miał nas tutaj zaprowadzić? Chodź, musimy wyjść.
Musimy wyjść na chwilę. Zamknę drzwi, żeby było ojczyście.
Oj, oczywiście. <laughs> Tu jakiś...
Ej, pająk! Bigo! Dobra.
Gdzie on jest? Czy on uciekł? A wiesz co? Może on poszedł do miasta, żeby nas złapali. To byłby...
Uciekamy w tą stronę najlepiej.
Czekaj. Nie, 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 wiesz co? Ale moim zdaniem miasto jest już chyba, jest już moim zdaniem późno, już jest chyba, nie wiem. No już wcześniej jest, ale...
Jest 6 rano.
No coś takiego, ale miasto, kurde, rycerze, zawsze wojsko przychodziło jakby wcześniej. Ale, nie, żeby kogoś pojmać, ale nikt nie przyszedł. Ja ciągle tego nie rozumiem.
No to... A to może on się oddał za nas?
Ale przecież my byliśmy widoczni. Nie rozumiem.
To może on się oddał za nas. Taki.
Ja nie wiem. Kurczę, ja ciągle tego nie rozumiem. Ja cię. Ten człowiek jest...
Przyjaciele!
No coś się.
Przyjaciele!
Ty, co ty, czemu ciebie nie było? Co ty chcesz?
No, nie, musiałem gdzieś pójść. Musimy uciekać, bo zlokalizowali nas. Musimy jak najszybciej uciekać.
Co? To musimy, czekajcie.
Uciekałem. Musimy uwierzyć.
Weźcie prowiant.
Musimy, nie możemy za dużo nie możemy wziąć. Musimy wszystko wziąć.
Nie, nie, nie.
Dobra. Wziąłem tyle, ile mogłem. Musimy uciekać, chodźmy. Czekajcie.
Tutaj w ten las.
Poczekajcie. Zostańcie tam. Szybko.
Zbieramy książki, żeby było co czytać.
Co czytać? Nie. Dobra. Wystarczy. Musimy uciekać.
Lag. Okay. Uciekamy.
Szybko. Nawet dobrze to zostawiliśmy. Będą myśleli, że ktoś nas porwał. Dobra, uciekamy.
Idziemy, idziemy, idziemy.